Po prostu trzymaj i nagrywaj, jak rozpakowywuję paczkę.
Okej.
Tak. Proszę Państwa, ponieważ to będzie w moim sklepie ten film, więc chciałam Wam powiedzieć, że jest to paczka wyrwa-, wyrwana pazurami z sortowni w Warszawie na ulicy Łęczyny, gdzie paczka przestała w kontenerze, yy, przez całą noc pod zadaszeniem, czyli nie była procesowana zgodnie z oznaczeniami. Powinna trafić do... Yy, <laughs> nie, tutaj to nieważne. Powinna trafić yy, jakby wczoraj zostać rozpakowana i trafić do pomieszczenia, bo jest oznaczona żywe owady.
Ale masz w razie czego coś im dać nie?
Słucham?
Masz co im dać w razie czego?
E, wiesz co, pić na razie dostaną, tak?
Aha, dobra.
Na razie dostaną pić, bo i tak się ich nie karmi od razu, bo są zestresowane po przesyłce. E, śmieci później wyrzucę. A to później. Dobrze.
Odrzucić, tak?
E, tak, nie, nie odrzucaj.
Już odrzuciłem, no.
Dobra. No dobra, no i są owady. Pokażesz, Grzesio, ile tutaj tych pojemniczków. No i jest to, proszę bardzo.
Mhm.
Jakiś sobie owad.
Ale on żyje, tak?
Żyje. Żyje. Wylinkę nawet przeszedł.
Mhm.
Proszę bardzo, następny. Na razie żyją. Paczka jest już drugi dzień po terminie. Ale tutaj na razie widzimy, żyją.
Dobrze, to daj im żarcia.
Żyją. Pić dostaną tylko.
Mhm.
Żyją. Czekaj, będę wypakowywała, muszę zobaczyć, bo jest tego dużo. Super. Na szczęście one nie są wrażliwe na upadki. <laughs>
Mhm, mhm.
O, dobra.
Ja?
No tu wszystkie przeżyły, co spadły.
Mhm, nie, no spoko, spoko, spoko.
<laughs> One tam specjalnie ich to nie rusza. O, tu się jej łapka popsuła przy wylince. O. No nic, może się naprawi później. To bokserki są. Tu niestety. O, o.
Jeszcze żyje. Daj pić raz, daj.
Żyje, żyje, ale ona się zablokowała w wylince i źle przeszła wylinkę. O, proszę bardzo.
Mhm.
A, już nic z niej nie będzie.
Dobrze. Nie?
Nie. Nic z niej nie będzie.
Taka jedna droga jest?
Tak. Ten przeszedł wylinkę. Wszystkie poprzechodziły wylinki.
Mhm.
Ten poprawnie.
Mhm.
Bokserki są wszystko. O, tu się zaczynają Deroplatys truncata. Samiczka.
Mhm.
Piękna. Tutaj jest też truncata, tylko mniejsza.
Ale ty w domu wszystkie wypuszczasz, czy jak? Nie?
Czy jak to dopuszcz?
Jak chwytasz ich później? Czym ich chwytasz, żeby je przenieść, przypuśćmy, umieścić gdzieś?
Na paluszku one wolno chodzą, nie tak.
Tak? Aha.
O, tata wpadła w panikę, ale żyje.
Mhm.
No, tutaj następny bokserek. Wariat. O, tutaj bokserek dorosły. Nie, to nie bokserek, przepraszam.
A, to jakiś gratis.
Mhm.
Już wiem, co to jest. O, bardzo ładna modliszka. Dobra. Nie wiem, czy to samiec, czy samica. Uderoplatysy. No na razie wszystko żyje, wiesz, wygląda na to. No jest tego trochę.
Mhm.
No tam oprócz tej, co się tam jej wylinka nie udała.
Mhm.
No.
Nie, to spoko, dobrze. No.
Tak, tak, jeszcze trzymaj tą kamerkę.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Bo tutaj muszę nagrywać. O, proszę, następna. Ojej, no to jest tego, nie?
Mhm.
No właśnie, dlatego po to pojechałam, bo to są hurtowe zakupy.
Tak. <clears throat> Zmarnowałeś.
Tu następna prze, przeszła wylinkę poprawnie, zobacz.
Mhm, mhm, mhm.
O, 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 taki wkur, taki wkurw.
Mhm.
<laughs> Przepraszam za wyrażenie.
Tak, tak. Mhm.
Kurczę, dzieci będą tego słuchać. O, tak. Dobra, to trzeba nakarmić, widzę. Następne. Wszystko fajnie.
A wodę gdzie nalewasz? W jaki sposób? Do środka czy jak?
Słucham?
Namoczasz coś, tak? Czy...
Tak, namoczę im papier.
Aha.
No, już będę wiedziała, jak to zrobić, żeby się napiły. O. Troszkę im po prostu zmoczę, wiesz, ten brzeg tego ręczniczka i on się nasączy i one sobie z tego będą piły.
Mhm.
To jest Phyllocrania paradoxa. Samiec.
Ale gorąco bije od tego telefonu, ojej.
No bo to przestało pod tym, kurczę, pod wiatą. Dobrze, że one lubią ciepło. Bo to tropikalne modliszki.
Ale mówię, od telefonu gorąco bije, wiesz?
A, telefonu gorąco.
Grzeje się niesamowicie, no.
A, to nie wiem, to znowu Phyllocrania paradoxa dziewczyna. Jest. Żyje. Nie no, generalnie to wydaje mi się, że już chyba skończymy to kręcenie, bo tu wygląda, o, tu jeszcze na dnie są Omomantis zebrata.
Będą żyć, spoko. Tak, tak, tak.
Też wyglądają na żywe.
Daj im pić już, no.
Tak, tak, będzie teraz trochę roboty. Dobra, albo tam nic, zobaczymy. No, także jest, jest, wszystkie żyją.
Spokojnie, idź po kubek, kubek wody.
To bardzo dzięki.
Proszę, proszę. No.
No, no to w takim razie bardzo dziękuję za przesyłkę. Nie powiemy od kogo.
Jak to się nazywa to? Jak to się nazywa to?
Phyllocrania paradoxa, modliszka liściogłowa. Po, po polsku.
Pokażę.
<laughs> Pokaż.
Ja tutaj też chciałam powiedzieć, że jestem w pracy, więc tu się zrobiła atrakcja turystyczna, że ja tu wyciągam robale. <laughs> Wszystkie żyją, no tak wygląda. No jedna tam, jednej się nie udała wylinka, jak widzieliście. No, to do widzenia.
Mówił Przemek.